Czasami wydaje się, że wiemy coś i rozumiemy coś, co się do nas mówi, ale kiedy to doświadczamy, nagle odkrywamy, że tak naprawdę to jest coś więcej. Wydawało mi się zawsze, że rozumiem słowa Rockiego, kiedy mówił do swojego syna: nieważne, z jaką siłą potrafisz uderzyć, ale ważne jest to, jak potrafisz znosić ciosy, które ci zadaje ten świat. I kiedy naprawdę trochę potrenowałem ostatnio z rękawicami, zrozumiałem, co to znaczy przyjmować ciosy. Że im bardziej potrafię przyjąć ten cios, tym potem silniejszy potrafię wyprowadzić atak. I tak też jest w naszym życiu, kiedy będzie ono nas uderzało, będzie waliło z całych sił. To ważne jest to, by podnosić się, by się nie poddawać, by walczyć dalej o zwycięstwo, by walczyć dalej o to, żeby po prostu stawać się lepszym. Tak powiem szczerze, że ostatnio odniosłem parę osobistych porażek, takich słabości, które wydawało mi się, że gdzieś tam niestety e, pokazują mi, jaki jestem słaby. Dzisiaj widzę, że każde powstanie, każdy problem, który mam i który potrafię podnieść razem z Bogiem, czyni mnie zwycięzcą. Zatem nie przejmujmy się, że to życie nas obija. Bo ważne jest to, żebyśmy potrafili dalej iść i nie łamali się tym wszystkim, co gdzieś tam nam niestety, tym wszystkim, co nam niestety gdzieś tam idzie pod prąd i nie wychodzi. Ale żebyśmy dalej realizowali swoje marzenia, marzenia, plany, byśmy walczyli o siebie. Dobrego.